Właśnie odwiedziliśmy pączkarnię słynną. Trochę przypomina jak z czasów Homera, czyli Simpsonów.
Ale myśleliśmy, że są trochę większe te pączki. I w sumie jedliśmy obok nas i były takie lepsze. Te są takie średnie.
Weź tego jeszcze wyciągnij.
Wzięliśmy taki klasyczny z czekoladą i blueberry. O, ten dobry.
Ale w ogóle jaka kolejka, a najlepsze jest w tym to, że można pod-, podjechać tutaj samochodem, czyli tak jak... Ym...
McDrive.
O właśnie.
Stany.
No i co, dojechaliśmy do Malibu, czyli to jest takie małe miasto, które ludzie, bogaci ludzie mieszkają centralnie nad, nad wodą, przy plaży.
Przy plaży.
Tutaj też jest dużo takich różnych restauracji, do których przyjeżdżają gwiazdy, więc też można kogoś spotkać.
Malibu.
No i witamy w Santa Barbara.
Dobry klimacik tu jest. Normalnie jakbyśmy w jakimś, nie wiem, filmie amerykańskim byli kręconym w Ameryce, w Meksyku.
No to prawda, wszędzie są jakieś takie budynki, kafelki, jakieś takie ławki, wszystko jest w takich wzorach typowo latynoskich.
Postkolonialne, jakby to nazwać, tak latynoskich, no. Taki Meksyk trochę. Widać, że tutaj był duży wpływ latynosów po prostu w to miasto.
Ale też widać bardzo dużo tutaj, ogólnie widać, że mieszka, bo gdzie nie szliśmy, to bardzo...
Mhm. No sama nazwa.
No właśnie.
Santa Barbara.
A teraz sobie chillujemy, będziemy jeść.
Byliśmy w jakiejś sieciówce takiej amerykańskiej, bo chcemy sobie spróbować Jack in the Box. Coś a la K F C z McDonaldem połączone. W ogóle wzięliśmy jakieś frytki z serem i bekonem, co się rozpływają. Ciekawe, jak to teraz zjemy. No ale dobre, no co zrobić, no nie powinno się tego jeść za często. Ale spróbować w Stanach trzeba.
A najlepsze do wyboru były napoje i była Sprite. A tam myśleliśmy, że to jest Sprite Zero i po prostu ten zwykły smak. A tam było nagle chyba siedem smaków. Jakaś tam truskawka, wiśnia, pomarańcza, wanilia.
Malina.
A teraz burger?
Sprawdzę, czy nie ma pomidora. Nie ma pomidora. Jest sukces.
Uhu.
Hmm. Taki fil, taki filet z kurczaka.
No zapach ładny.
Pewnie dziwicie się, czemu nic nie mówimy, <laughs> ale jesteśmy po prostu w szoku. Podjeżdżamy z trasy e, z Los Angeles do Santa Maria, a w zasadzie przed Santa Maria.
Ale po...
Wjeżdżamy w osiedle domków, które są w stu procentach takie jak e, na amerykańskich filmach te przedmieścia dużych miast.
No, normalnie to jest po prostu... Jest teraz ciemno, więc też tak w pełni wszystkiego nie widzimy. Ale po prostu te domy podjeżdżasz, nie ma żadnego ogrodzenia, podjazdy, garaże, flaga i nasi gospodarze są no, prawdziwymi, typowymi Amerykanami, ale do tego po prostu mają też taki właśnie typowy dom, mają basen i wszystko jest po prostu normalnie jakby wybierz, wymaluj z filmu.
Flaga oczywiście wetknięta. Gospodarze. A ta kuchnia wielka. E, wielki telewizor, wielkie fotele.
Tak, po prostu.
Oni siedzą, oglądają jakiś program, bo jest wieczór.
Tak, tak samo mikrofala u nas, nie wiecie, mikrofale to są takie, no wchodzi talerz ten, a tu jest po prostu takie to duże.
Jak piekarnik. Naprawdę. I przyjęli nas jeszcze bardzo miło. W pokoju w ogóle kawa, herbata, jakieś ciasteczka. E, oczywiście co? Mm, szafa, taka garderoba, jakby przez drzwi się przychodziło do innego pokoju.
Tak, łóżko oczywiście wielkie.
Mam nadzieję, że nie pomylę się w nocy, jak pójdę do toalety. E, wielkie łóżko. E, coś niesamowitego. Już w sumie żałujemy, że tylko jedną noc tutaj chyba będziemy.
No.
Bo aż y, po prostu fajnie by było poczuć ten klimat dłużej.
Że mamy wrażenie, że tak wyszliśmy, tu nam coś nam pokazują, tu pokazują, tu pokazują, a my po prostu... A, a, a.
Szczęka opada, naprawdę.
Że postaramy się wam coś nagrać bardziej rano, jak będzie to widoczne.
Świetny ten dom. A okolica już w ogóle. Trochę wieje. Kolejna scena. Ujęcie Ridgecrest, pobyt w motelu. Ciekawe, ile prostytutek, narkomanów, dealerów się tu ukrywa. W dowolnej kolejności. Amerykańska kiciuwa. Denny's. <clears throat> Wszystko można tutaj. Jajka, burgery, sałatki. Zobaczymy.
Próbuj.
Jak to ugryźć?
Krój.
Mięsko całkiem. Sałatka Cezar.
Bekon Cezar. Mięsko.
Idziemy sobie na śniadanko w typowym amerykańskim miejscu. Pewnie jakieś pancake'i wjadą.
Pancake'i, dawać pancake'i.
Przyszliśmy do miejscowej e, jadłodajni. Spodziewaliśmy się... Yeah, please. Spodziewaliśmy się no trochę ludzi, ale nie tego, że prawie nie będzie stolika dla nas. Thank you. Czekamy na nasze naleśniki i jajeczka. Zamówiliśmy pancake'i same i pancake'i z jajecznicą, bekonem i kiełbaskami. A porcja jest spora, nie wiem, czy my to wtranżolimy.
W końcu pancake. Tyle na nie czekałam i marzyłam.
Zawsze o tym.
Boże, jaki miękki.
No jak oceniasz pobyt w amerykańskim dinerze?
No, bardzo fajnie, bardzo smacznie, o tak. No jest to jakieś na pewno przeżycie. Dla tych ludzi to jest normalka, strasznie dużo ludzi jest, ale też może dlatego, że jest niedziela i może czasami na nas głupio patrzyli, bo oczywiście coś tam nagrywaliśmy, ale bardzo smaczne pancake'i, puszyste, kawa oczywiście dolewana, woda dolewana, kanapy takie jak w filmach, także to, to co wszystko pokazują w filmach, cały czas istnieje.
Kawa dolewana cały czas, woda dolewana cały czas.
Oczywiście rachunek dostajecie wcześniej, podchodzi do was kelner i wam daje, jakby możecie się przygotować, ile musicie zapłacić, ale płatność jest jakby przy wyjściu w kasie.
No. Ewentualnie zostawia na stole po prostu.
Tak, tak.
Słyszycie to? No właśnie my też nie, bo tu nic nie słychać, jest totalna cisza.
Mamy, zobaczcie, prywatną drogę, jesteśmy na niej sami.
Od paru minut, parunastu nikt nie jechał.
Robson, wychodź z tego więzienia.
No, dwupokojowe.
Za co siedzisz?
No, no nie wiem za co. Najniżej położone miejsce w Ameryce Północnej.
Gdzie tam? Jesteśmy na Marsie.
No jest ciepło. Nie da się ukryć.
No i jak podobało Ci się na Death Valley?
No spoko, krajobraz taki marsjańsko-filmowy. E, gorąco, to prawda, to nie kłamią znowu. Jesteśmy w Death Valley, Zabriskie Point. Chyba największe wrażenie robi, a chociaż jest najbardziej popularnym tutaj punktem, no jednym z, z trzech.
No ale naprawdę kolory są niezłe. No i jesteśmy w Las Vegas!
No to tylko pociąg. A nie. Uwaga.
Nie poszło.
Nie?